Siema, siema, siema. Zamkniemy tu. Dobrze. Czat na żywo. Dobra, robimy próbki. Robimy próbki, korzystam, mam chwilę czasu. Zrobimy próbki i będę montował te panele. Na co mi tyle tej wody? Siema M3. Pierwszy Izolbet. Pierwszy Izolbet. Gdzie ja mam tą kielnię? Ale żem się przygotował do zajęć. Hu, hu, hu. Cholercie jasne. Miałem dopiero to w ręce. O, jest. Adam Ludwik. Witam, Adam. Tak szybciutko zrobimy tylko te próbki na jutro, bo mam chwilę czasu. Ale tak żeby było na żywo, żeby nie było, by coś kombinowałem. Zresztą <laughs> nie da się nic tu wykombinować. Poza tym, że nawaliłem za dużo wody, to nic, więcej siuwaksu się zrobi. Ja murowałem u siebie na Solbet, bardzo dobry. To się okaże, który lepszy, nie? <laughs> Jutro o 20.
Dobra. Solbet mamy umieszany. Płukam śmigło, żeby nie było, że się pogryzły. <laughs> Dobrze, na razie postawimy tu. Na co ten olej tu? Dobra. Solbecik mamy. Teraz Fisher. Najdroższy temat, ten Fisher, nie? Jestem ciekaw, czy ten atlas jest biały? Bo ten jest ponoć biały. Ten Izolbet też taki. Nie to białe, ni to szare. Dobra. Jeszcze. Pyk. Chyba będzie. Co tam piszecie? Cześć Przemek, witam wszystkich. Siema Mariusz, Paweł Bartuś. Cześć Paweł. Witam. Nie mówi się biały, tylko europejski. No ta. <laughs> Dobre. Dobra, tego mamy też mieszanego. Też opukamy śmigło. O. Pyk. O. No i atlasik na końcu. Sam jestem ciekaw. <laughs> Która zaprawa wygra? Powiem wam, w kolorze to one wszystkie takie same. No chyba ten atlas będzie najbielszy. Tak, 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 tak.
Mhm. Najbielszy może nie jest, ale jest na pewno najdrobniejszy. Ten Izolbet to ma normalnie, jakbyście piachu nasypali. Ten Sisher też ma taką strukturkę. Atlas jak najbardziej taki jest pyłowaty, nie? No, chyba Atlasik. Dobra, każdy będzie później mógł sobie odtworzyć tego live'a. W którym miejscu próbki będę wieszał? Tutaj, zobacz. Ha? Naszykowałem taką deseczkę, żeby to się trzymało teraz. Tylko chwilę dam, niech się przegryzie, nie? Bo jak umieszacie zaprawę, to te 3 minuty tak powinno się zostawić, żeby ona się przegryzła, zamieszać jeszcze raz i wtedy ona tak szybko nie stygnie, to jest raz. A dwa, no tak zalecają producenci, nie? Także niech sekundę się to pogryzie, bujniemy to wszystko jeszcze raz i kleimy, nie? Izolbet najtańszy, najtańszy, no. Za Izolbet dałem, ja tu wczoraj mówiłem, a 24 zł, nie? 24,50 Atlas, a ten Sisher 31 zeta aż. Ten Izolbet też niby taki biały, ale strasznie, no, gęste ma to kruszywo, nie? Na pewno nie zrobicie takiej cienkiej warstwy jak na Atlasie. Mariusz, to tam piszesz, jeśli jakość tego kleju jest... No zobaczymy jutro, nie? <laughs> Zobaczymy jutro. Jutro o 20 na live będziemy to rwać. Jest konkursik jutro. Każdy kto... No, każdy może wziąć w nim udział. Będziemy zrywać pod obciążeniem i kto trafi, ten wygra, nie? Zresztą ja wszystko wytłumaczę jutro na live przed tym zrywaniem. Jeszcze raz nie będę tego tłumaczył co chwila.
Znaczy wiesz co, wygrywa ta próbka, która najwięcej wytrzyma. To jest raz, to wygrywa ta próbka, nie? No nie, no jakby nie możesz wszystkich sobie obstawić. <laughs> Obstawiasz jedną próbkę i kilogramy, nie? I która próbka wygra i będzie najbliżej tych kilogramów, no, czyja odpowiedź będzie najbliższa tych kilogramów, ten wygrywa, nie? Także tak, a później zrobimy testa pianek do murowania, nie? Dobra, myślę, że można to bujnąć i... O. Dobra, gdzie ja mam tą kielnię? No, nie będę grzebieniem nakładał, tylko nałożymy w ten sposób. Jedynka i Izolbet, nie? Na każdą nałożę tak samo. I wycisnę tak samo. O. Dobra. Teraz siszer. Siszer, siszer, jak to się mówi? <laughs> Tu porządnie. O.
Jeszcze wiecie co, zdejmę z każdej ten nadmiar. Bo to też tu będzie więcej, tu będzie mniej. To będzie lipa, nie? I atlasik. Patrzę, czy ja to... Nie no. Atlas najciemniejszy. Cyk. Dobra, nic się tu nie wykmini więcej. No i dobra, nie ruszamy tego do jutra do 20, nie? <laughs> Jutro się okaże, który wytrzyma najwięcej. W którym miejscu próbki będziesz wieszał? Próbki już zawieszone. A, to już było. <laughs> Paweł, dobra, no. <laughs> Siema, Jaco. Naginasz na budowie? Party mieszając wszystkie kleje? Ale teraz żeś mnie zaskoczył. Można zrobić. Mhm. Tylko jak? Gdzieś tu po środku, nie? Kurde, ale to musiałbym uciąć teraz taki sam kawałek. No, lipa trochę. Nie chce mi się, będzie za duże zamieszanie. Teraz już ładnie wszystko. Chodzi o to, żeby to było w miarę miarodajne, nie? W tym samym miejscu i mogą się pogryźć producenci, mogli to przewidzieć. No. Poza live'a. Live'a ogólnie już kończymy, nie? Tak jak widzicie, próbki są zrobione, jest przyklejone, zostaje to tak do 20. Zapraszam jutro o 20. Będzie no. Będziemy to rwać, nie? I będzie konkursik. <laughs> Kto obstawi i wygra, ten wygra, no. Co tu się rozgadywać. Także trzymajcie się do juterka. Pozdrawiam.